Wyobraź sobie, że możesz podwoić swój zysk na hossie Bitcoina. Dziś na tapet prosta i bezpieczna strategia. Nie mam zamiaru zanudzać Cię teorią, bo na tym kanale mówimy tylko o konkretach, ale zanim zaczniemy, chwila o polskiej scenie. Czy rozkminiałeś może, dlaczego Phil Konieczny sprzedaje dostęp do swojego mentoringu właśnie teraz? Czy ten gościu posiada jakąś tajemną wiedzę? To, co za chwilę usłyszysz, uświadomi Cię, jak profesjonaliści rozgrywają rynek krypto. Kto zyska? Ci, którzy mają plan i potrafią go rozegrać. Nim przejdziemy do meritum, słów kilka o podstawach tej strategii. Po zaliczeniu strefy około 50 tysięcy, gdzie było 382 FIBO i wypełniliśmy imbalans, który został po tej świeczce popytowej i zbudowaniu się lokalnej struktury wzrostowej, jestem byczo nastawiony i spekuluję, że rynek ma już podstawy, aby wybić ATH, robiąc short squeeze, zwłaszcza że wspiera nas w tym wszystkim cykliczność i sezonowość. Brakuje jeszcze wybicia poziomu 70 tysięcy dolarów, aby zanegować strukturę niższych szczytów i niższych dołków. Oraz czekamy na zamknięcie się świecy na wykresie miesięcznym ponad oporami, tak jak to miało miejsce w poprzednich cyklach, aby na rynku zagościła. A co będzie dalej? Według cyklu prawdopodobnie rok wzrostów. Jeśli dobrze rozegramy ten cykl, to jest szansa, aby na rajdzie Bitcoina zarobić dwukrotnie. Jak to zrobić? Kluczem jest strategia na parze ETH-BTC. Zielony box to czwarty kwartał roku halvingowego, kiedy Bitcoin rusza po nowe szczyty. Rekordy na BTC wlewają w rynek wiele optymizmu. Ethereum przez te 3 miesiące notowało zawsze mniejsze wzrosty niż Bitcoin. Ale co się dzieje w nowym roku? Właśnie wtedy zaczynają się większe wzrosty Ethereum. To ten moment, kiedy możemy przejść z Bitcoina do ETH, wykorzystując różnicę w tempie wzrostów. Zobaczcie, do grudnia spadamy, nowy rok, rakieta. Do grudnia spadamy, nowy rok, rakieta. Tym razem do grudnia jesteśmy w trendzie spadkowym, a co będzie w nowym roku? Za chwilę to rozkminimy. Czy są jeszcze jakieś poszlaki w tej historii, które odpowiedzą nam na to pytanie? Przyjrzyjmy się strukturze rynku. Wzrost, korekta tych wzrostów, głębokie zejście i jazda w górę. Kolejny raz. Wzrost, korekta tych wzrostów, ten sam wzór i dalej w górę. I co widzimy kolejnym razem? Wzrost, korekta tych wzrostów, dokładnie ten sam wzór i czy kolejny raz czeka nas wzrost? Jakie jeszcze elementy wspólne możemy znaleźć? Pierwszym z nich FIBO. Mamy tutaj głębokie zejście do poziomu około 786. Dodatkowo ta świeca popytowa zostawiła po sobie imbalans, czyli nie było pokrycia po lewej stronie ani po prawej stronie i dopiero ten głęboki zjazd pokrył nam ten imbalans. Czyli mamy Fibo i imbalance. Zobaczmy dalej. A więc kolejny przypadek. Mamy tutaj wzrost, po tym wzroście nastąpiła korekta podobna do tamtej. Tym razem zeszła do poziomu 886 Fibo, czyli głębiej, ale zobaczcie to, ta świeca popytowa zostawiła po sobie imbalance, czyli nie mamy pokrycia po lewej i po prawej i tutaj tym głębokim zejściem cena ten imbalance wypełniła i kolejny raz szukamy podobieństw, czyli mamy nasz wzrost, korektę, która wygląda tak samo jak poprzednie i tutaj schodzimy głębiej. Zobaczcie, świeca popytowa, po której pozostał imbalance i schodzimy teraz głęboko, żeby ten imbalance wypełniać. Teraz najważniejsze, jaki plan rozegrania? Jeżeli Bitcoin spełni warunki, o których mowa była na początku, czy pamiętasz jeszcze jakie? To zamierzam Ethereum do Bitcoina rozegrać w taki sposób, że jeżeli zobaczymy zejście, nie będę czekał na 786 Fibo, tylko zamienię BTC, gdy ETH BTC dojdzie tutaj do tej zielonej przerywanej linii, gdyż mamy tutaj order block, czyli ostatnia świeca spadkowa, po którym nastąpił duży ruch ceny w górę. Wypełnimy tym samym imbalance, retestując tego order blocka, więc chciałbym pierwszą pozycję zawrzeć tutaj w tym miejscu, ale Bitcoin musi spełnić te warunki. Pod co zamierzam grać? Zważając na to, że dynamika na ETH BTC jest coraz niższa, co widzieliśmy na wykresie, zamierzam grać po wypełnienie zasięgu tutaj tego ruchu, po którym nastąpił spadek, czyli 1 do 1 tego ruchu jest na tym poziomie. Jeżeli wejście byłoby praktycznie idealnym dołkiem, co jest możliwe, dawałoby to około 100% wzrostu. Historia nas uczy, ale tylko ci, którzy zrozumieją jej lekcję, wygrają. Jeśli chcesz być jednym z tych, którzy zarobią więcej na nadchodzącej hossie, to na kanale Wieczny Student czytam wykresy, które mówią więcej niż 1000 słów, co ułatwia rozgrywanie rynku. Obserwuj po więcej.